Trzeciej lidze, gdzie w tym sezonie są kluby, które mają naprawdę mało mieszkańców, a grają na tym bardzo ciekawym poziomie rozgrywkowym. LZS Starowice Dolne około 330 mieszkańców. Wybrzeże Rewalskie Rewal około 1000. Podobnie jak KSC Katroszyn z Igorem Lewczukiem w składzie, GKS Wikielec tak samo 1000. Niewiele więcej ludzi mieszka w Woliborzu, gdzie swoje mecze rozgrywa Słowianin, a Tłuchowia Tłuchowo to około 1500 osób. Jeśli byśmy chcieli dorzucić do tej wyliczanki wsie lub małe miasteczka, ale do 10 tysięcy mieszkańców, mielibyśmy 10 takich klubów. Lipno Stęszew, Noteć Czarnków, Pogoń Nowe Skalmierzyce, Weekend Luzino, LKS Goczałkowice Zdrój, Pniówek Pawłowice, Stal Jasień. Swoją drogą mam sentyment do tego herbu, jakoś tak wzbudza we mnie mocną sympatię. Czarni Połaniec, Sokół Kolbuszowa Dolna i Sparta Kazimierza Wielka. Nie od dziś wiadomo, że na takich małych stadionach, w małych mieścinkach kryje się prawdziwy futbol ze swojską kiełbasą z grilla węglowego i lokalną tożsamością, gdzie kibicuje się danemu swojemu klubowi od lat. I ja to w pełni popieram i chętnie jeżdżę właśnie w takie miejsca, a niekiedy Kopciuszek potrafi urwać punkty faworytowi, więc pytanie do Was, która z wymienionych przeze mnie drużyn osiągnie najlepszy wynik w swojej grupie?